Czwartek. Jezus w Przenajświętszym Sakramencie jest więźniem miłości. Zstąpiła z nim do dołu i w więzieniu go nie opuściła. Przygotowanie. Pan Jezus w dzień i w nocy pozostaje na ołtarzach, jakby w tylu więzieniach miłości. Wystarczyłoby, żeby przebywał na ołtarzach tylko we dnie. Chce jednak pozostawać tam i w nocy, aby rano każdy mógł go znaleźć. Powinno to zachęcać wszystkich ludzi do jak najczęstszego nawiedzania Pana Jezusa, a jednak dzieje się przeciwnie. Przynajmniej my starajmy się Mu to wynagrodzić, nawiedzając Go tak często, jak to tylko możliwe. Ten pasterz, który tak nas ukochał, że oddał życie za nas, swoje owieczki, nie chciał rozłączyć się z nami przez śmierć. I oto mówi: owieczki moje ukochane, zawsze jestem z wami. Dla was zostałem na ziemi w tym sakramencie. Tu mnie zawsze znajdziecie. Chcę was wspomagać i pocieszać swoją obecnością. Nie opuszczę was do końca świata, póki będziecie na ziemi. Pan Jezus pozostaje w tabernakulach, jakby w tylu więzieniach miłości. Kapłani wyjmują go, by wystawić do publicznej czci lub udzielić w Komunii Świętej. A później znowu zamykają i Jezus pozostaje tam dzień i noc. Na co jednak, mój Odkupicielu, przyda się, że w tylu kościołach jesteś w nocy, skoro drzwi świątyń są pozamykane i pozostajesz sam? Wystarczyłoby, gdybyś przebywał tam tylko w dzień, lecz nie. Pan Jezus, choć sam i w nocy chce pozostawać na ołtarzu, czekając, aż zaraz rano znajdzie go ten, kto go szuka. Święta oblubienica szukała swego ukochanego i pytała wszystkich: czy widzieliście tego, którego miłuje dusza moja? A nie znajdując go, wołała: mój oblubieńcze, daj mi znać, gdzie jesteś.
Nie znalazła go oblubienica, gdyż wówczas nie było jeszcze Przenajświętszego Sakramentu. Ale teraz, jeśli ktoś chce znaleźć Pana Jezusa, może wejść do kościoła i tam znajdzie swego ukochanego, który na niego czeka. Nie ma kościółka, choćby najnędzniejszego, nie ma klasztoru, gdyby nie było Przenajświętszego, gdzieby nie było Przenajświętszego Sakramentu. A wszędzie Król Nieba zamknięty w tabernakulum wykonanym z drewna lub kamienia i często pozostający tam przy świetle wiecznej lampki, zupełnie osamotniony. Ale Panie, mówi święty Bernard, to nie przystoi Twojemu majestatowi, lecz przystoi mej miłości. Już sama serdeczna miłość Pana Jezusa powinna pobudzić wszystkich ludzi do ustawicznego przebywania przy Nim, tak, żeby nie trzeba ich było siłą wyprowadzać. Odchodząc zaś, powinni zostawiać u stóp ołtarza swe serce i wszystkie uczucia miłości ku Bogu, który stał się człowiekiem, który pozostaje sam, zamknięty w tabernakulum, który czeka, by pomóc nam w potrzebie i chce nam pokazać ogrom swej miłości. Mój Jezu, chcę Cię zadowolić, poświęcam Ci całą moją wolę i wszystkie uczucia. Boże nieskończonego majestatu, zostałeś w tym sakramencie nie tylko po to, aby być przy nas lub w pobliżu, lecz głównie dlatego, by się udzielać ukochanym duszom. Panie, któż odważy się zbliżyć, aby pożywać Twoje ciało? Ale i przeciwnie, kto zdoła oddalić się od Ciebie? Dlatego właśnie ukryłeś się w konsekrowanej hostii, aby wstąpić do naszych serc i wziąć je w posiadanie. Gorejesz pragnieniem, abyśmy Cię przyjmowali i radujesz się, gdy się z nami połączysz. Przyjdź więc, mój Jezu, przyjdź. Pragnę Cię przyjąć, abyś stał się Bogiem mojego serca i mej woli. Mój drogi Odkupicielu, o ile to w mej mocy, zrzekam się miłości ku Tobie, przyjemności, uciech, własnej woli i całego siebie. O miłości, o Boże miłości, króluj, triumfuj we mnie, zniszcz we mnie wszystko, co jest moje, a nie Twoje. Nie pozwól, miłość moja, aby moja dusza pełna majestatu Bożego po przyjęciu Komunii Świętej miała przywiązać się do stworzeń.
Kocham Cię, mój Boże, i zawsze pragnę Cię kochać. O Matko pięknej miłości, Maryjo, z miłości ku Twemu boskiemu Synowi uproś mi świętą wytrwałość.